Fani FNAFa uważają ten film za sztos. Ludzie, którzy nie grali we FNAFa, uważają, że film jest średniakiem albo gorzej. Ja nie grałem we FNAFa, ale jak dziś pamiętam premierę filmu Mortal Kombat w nieistniejącym już poznańskim kinie Bałtyk. I pamiętam, że niemal piszczałem na nim jak dwunastolatka podekscytowana na koncercie Taylor Swift. A wszyscy wiemy, jakiej jakości był to film. Pięć koszmarnych nocy. Mike, grany przez Josha Hutchersona, zajmuje się swoją młodszą siostrą Abby, którą próbuje mu przy pomocy oślizgłego prawnika odebrać jego wredna ciotka. I Mike trochę nie ogarnia rzeczywistości. Ale to nic dziwnego. Jego życie jest cholernie trudne. Osierocony w młodym wieku, opiekuje się młodą siostrą, która dodatkowo zdaje się być lekko upośledzona, a ponadto Mike żyje w cieniu traumy. Jeszcze, jeśli się nie mylę, przed narodzinami Abby, Mike był świadkiem uprowadzenia swojego młodszego brata. I od tego czasu stara się z czeluści swojej pamięci wydobyć wspomnienie, które pozwoliłoby mu w jakimś stopniu zidentyfikować porywacza czy porywaczy jego młodszego brata. I w tym celu próbuje wywołać u siebie takie świadome sny, które kontroluje i nad którymi mógłby zapanować na tyle, żeby zmusić swój umysł do zdradzenia mu tych skrytych szczegółów. No i przez te wyczerpujące noce, w których się często budzi i nie dosypia, Mike tak często przysypia na robocie albo nie kontaktuje do końca, że po prostu traci fuchę za fuchą. I w pewnym momencie desperacji, kiedy już ciotka realnie ma szansę odebrać mu Abby, on bierze ostatnią wolną fuchę, gdzie chcą go przyjąć w jego mieście i jest to jako nocny stróż w starym, opuszczonym lokalu u Freddy'ego Fazbeara. Knajpa ta za czasów swojej świetności zasłynęła tym, że występowały w niej robotyczne zwierzęta. I gdyby Mike nie przysypiał na robocie, to zauważyłby, że z tymi robotami jest coś nie tak. Jeśli nie wiesz, Pięć koszmarnych nocy jest oparte na franczyzie gier pod tytułem Five Nights at Freddy's. Grze, indie grze stworzonej przez Scotta Cawthona, który jest współscenarzystą tego filmu. A jak wiecie, jednym z podstawowych grzechów studiów filmowych, kiedy ekranizują jakąś grę, jest no jakby nieuszanowanie fanów, nieuszanowanie loru i trochę nieuszanowanie twórców. Robienie filmów po swojemu. A tutaj, nie dość, że licencja została wykupiona, to twórca został zaproszony do współtworzenia dzieła, więc samo to powinno już o czymś mówić. I chociaż, tak jak wspomniałem, miałem absolutne zero sentymentów do czegokolwiek związanego z tą franczyzą, do tytułu, do miejsc, do rekwizytów, do postaci, do muzyki, do jakichś scen czy zachowań, nic absolutnie nie kojarzyłem, to i tak Kupiłem ten klimat i będę sobie tłumaczył, że to dzięki temu, że oryginalni twórcy brali udział w tworzeniu tego filmu. Tak sobie będę mówił, nie odbierzecie mi tego. Ale wracając do story, mam nadzieję, że to, co wam opisałem, wydało wam się chociaż względnie ciekawe. Jak sobie przygotowywałem streszczenie tej historii do recenzji, to też wydawało mi się ciekawe. W praktyce wyszło trochę komicznie i nudno. Postaci przede wszystkim są boleśnie płaskie i stereotypowe i przewidywalne. Jak ta babka się pojawiła, przypadkowa pani policjant, taka bardzo pomocna, no, można było z niej czytać jak z otwartej księgi. A uwierzcie mi, żadnej kobiety nie da się czytać jak otwartej księgi. No i jeszcze to. Matthew Lillard, ulubieniec branżowy. Jedni kochają go za krzyk, drudzy kochają go za Scooby-Doo. Powiem tak, przedstawienie jego postaci tutaj było dokładnie odwrotne niż w Krzyku. Nic was nie zaskoczy. No i pewnie nie zaskoczyło was też to, że zapomniałem się przedstawić. Cześć, mam na imię Wojtek i prowadzę ten kanał Oh My Blood. Prowadzę go też na Instagramie, TikToku i Facebooku, gdzie pod tym samym nickiem OMBhorror możesz znaleźć mnie i możemy tam też gadać o horrorach. Emocjonalnie ten film jest płaski jak ha! Powstrzymałem się przed randomowym seksizmem, dziękuję ci zdrowy rozsądku. Poprzestańmy na tym, że emocjonalnie film jest apatyczny jak kłapouchy na antydepresantach. Czytałem gdzieś taki komentarz, że reżyserowi Pięciu Koszmarnych Nocy udało się w jakiś sposób spowodować, że oglądając ten film czuje się, jakby właśnie spędziło się 8 nudnych nocy na robocie. No i coś w tym jest. Mała dygresja, takie połączenie międzypokoleniowe. Jeśli jesteś za stara albo za stary, żeby kumać, co to jest FNAF i w ogóle pierwszy słyszysz o Five Nights at Freddy's, to może skojarzysz, że roboty, które w tym filmie występują, zostały stworzone przez ekipę Jima Hensona. Tego samego, co od Muppetów i Fragglesów. Proszę, teraz czujesz się jak w domu. Teraz a propos spraw technicznych. Film jest zrealizowany całkiem dobrze. Jeśli masz wrażliwe oko czy ucho i zwracasz na to uwagi, to raczej aspekty techniczne nie spieprzą tobie seansu. Tak jak mówiłem wcześniej, mam absolutne zero sentymentów do tej franczyzy, ale między innymi te aspekty techniczne pomogły stworzyć tą atmosferę, którą ja kupiłem. I z tego co rozumiem, to ta atmosfera jest tym, co zasadniczo z tej franczyzy zostało wyciągnięte, a reszta jest taką jakby doklejką. Albo może bardziej odklejką. Co ciekawe, Hollywood już od dawna chciał zekranizować FNAFa. Podobno różne wersje scenariuszy krążyły zasadniczo już od sukcesu pierwszej gry, czyli od roku tam chyba 2015 czy 14, 16, jakoś te lata. I powstały de facto filmy, które w domyśle, prawdopodobnie, bo nikt tego nie udowodnił, mogły nawet powstać na jednym z tych scenariuszy, na które nikt się nie zdecydował. Tak, mówię o Willy's Wonderland z Nicolasem Cage'em. Tak czy siak Jason Blum, czyli pan od Blumhouse, studia, które wyprodukowało Pięć Koszmarnych Nocy, powiedział, że film zarobił na siebie, zanim wszedł do kin. Z samych praw do streamingu.
Tak się robi biznes. A fanów gry zapewne ucieszy to, że Scott Cawthon powiedział, że jeśli ten film na siebie zarobi, a już wiemy, że zarobił, to planuje zrobienie części drugiej i części trzeciej, które będą oparte odpowiednio na części drugiej i części trzeciej gry. A dodatkowej pikanterii dodaje fakt, że Matthew Lillard podpisał kontrakt na 3 filmy. Ogólnie Pięć koszmarnych nocy to bardzo średni horror. Nie ma w nim ani goru, ani ciekawych killi, nie ma też ciekawych postaci. Zasadniczo poza tym klimatem i ciekawą franczyzą, która jest dobrze tutaj zrealizowana, nie ma w nim nic ciekawego. Dla mnie natomiast te aspekty w jakiś sposób trochę wyciągnęły te pozostałe braki, w związku z czym wychodziłem z seansu ogólnie zadowolony. Może coś z tym wspólnego miało to, że tego samego dnia oglądałem Raz, dwa, trzy wchodzisz do gry. No to w kontraście z tym filmem chyba wszystko jest dobre. Nadszedł czas na standardową sekcję, w której proszę Was o wsparcie kanału. A wesprzeć kanał można dając suba, zaznaczając dzwoneczek, aby materiały w ogóle do Was docierały, kiedy już będziecie subskrybowali. No i oczywiście dać lajka pod materiałem albo komentarz pod filmem. Jeśli nie wiesz, co napisać, daj po prostu hashtag dobry horror. To wystarczy, żeby nakarmić ten potworny algorytm YouTube'a, który pomoże mi budować bazę subskrybentów i robić coraz więcej materiałów. A jeśli zdecydujesz się podzielić się moim kanałem i udostępnić go swoim znajomym, fanom horrorów, to gwarantuję, że będę we śnie nawiedzał twoich wrogów i powodował, że będą moczyli swoje łóżka. <clears throat> Disclaimer, Wojtek niczego nie gwarantuje. Szczerze czułem tutaj ten klimat starego Mortal Kombat. Kiepski film, zrealizowany w miarę albo wystarczająco, momentami mocno kiczowaty, albo dziwny, albo niezrozumiały, ale czuć było ten taki fanowski aspekt jakby twórczy. Nie wiem, jak to nazwać, ale tak jak Mortal Kombat, który był z perspektywy czasu bardzo kiepskim filmem, był uwielbiany przez fanów Mortal Kombat, rozumiem, dlaczego ten film może być uwielbiany przez ludzi, którzy kojarzą tą muzykę, kojarzą to, jak te roboty czasem atakują, kojarzą poszczególne roboty i w ogóle cały klimat tego filmu. No i gdybym był fanem FNAFa, to pewnie dałbym mu 8 albo 9, ale nie jestem fanem FNAFa, więc daję temu filmowi 6. Przeszedłem przez niego, nie bawiłem się jakoś wybitnie, ale był ok. Przeciętnie, przeciętnie ok. Nie zmienia to faktu, że Pięć koszmarnych nocy na bank przejdzie w historii kina jako jedna z lepszych ekranizacji gry. Jednego nie kumam, jeśli grałaś albo grałeś we FNAFa i znasz lore. Te roboty w ogóle nie były straszne. W sensie ani trochę. A podobno ta gra jest jakaś turbo przerażająca. Jakby what the fuck, o co chodzi?